Nie masz końców, to zapraszam Cię na supercoinsy.pl. Tanio, szybko, bezpiecznie, wiele metod płatności, wiele zadowolonych klientów. A schodem SkyDum, 5% taniej, link w opisie polecam. Siemano z tej strony SkyDum i dzisiaj chciałbym Wam przedstawić odcinek, w którym połączymy otwieranie paczek z karierą. Na czym to będzie polegać, to będę tłumaczył na bieżąco. Ale jeżeli chcecie z tego serii dobijcie tutaj 500 łapek w górę, to macie 5 najnowszych widzów. A teraz przejdźmy do filmu. Dobra i zaczynamy od otwierania paczek, aby mieć skład do naszej kariery. Dzisiaj uznałem, że mocno nie będę szalał i otworzę kilka złotych wymian. Jedną srebrną i dwie brązowe, aby było jakieś zróżnicowanie jeśli chodzi o overale. I w pierwszej paczce trafiliśmy kamina Glika, fajny traf, ale jest to dość stary zawodnik i długo w naszym składzie nie zagra. I też jest który do kariery jest mega dobry i wszystkim go polecam. W drugiej paczce nie było tak dobrze, bo były tylko Shera i Baston który na pewno nam się nie przyda. Kolejna paczka i tam trafiamy Jacko, no wolałbym jego kolegę z reprezentacji pianicza, no ale niestety aż Jacko był jeszcze Devry, który jest bardzo dobrym obrońcą i z niego byłem bardzo zadowolony. Tą paczkę myślę, że możemy przemilczyć, bo tutaj nic nie było. Był tylko Farfan i Werner Bloom. Szwajcar może się przydać, ale drugi zawodnik, niestety, już nie. Kolejna paczka, gdy zobaczyłem, że nie ma ekranów, byłem trochę zmartwiony, ale okazało się, że jest to Rebic, który jest genialny do kariery. Sami zobaczycie dlaczego. I był też Barrios, też fajnie, bo potrzebujemy środkowych pomocników. Ostatni ostatniej złotej wymianie były ekrany: była Franza i był to Benzema. Spoko, ale mamy tyle napastników, że wolałbym kogoś innego. I w tej paczce był też Sitzlej, Sitzlej, jakoś tak się to czyta, co mnie ucieszyło, bo nie mieliśmy oczywiście lewego obroncy. Też trzy najgorsze paczki, w pierwszej był Brosiński, Gacinowicz i Artis, ale z nim był mały problem, ale o tym dowiecie się później. Tutaj był Olajanka, który się przydał, nie powiem, że nie. I tu był jeszcze jakiś Niemiec, ale on w ogóle nie był mi potrzebny. I w ostatniej paczce był Loscano, który był w ogóle niepotrzebny, bądźmy szczerzy, kolejny napastnik i jeszcze bardzo stary i jeszcze był Dyer ale on też się nie przydał i po paczkach gdy już wszystko ułożyłem będziemy walczyć w Premier League o jak najwyższe cele przez 4 sezony i jak sami widzicie musiałem postawić na bardzo ofensywną formację bo trafiliśmy bardzo dużo napastników jeżeli chodzi o Artiza, o którym wcześniej wspominałem że był z nim problem to ten problem polegał na tym że myślałem że zamiast niego trafiłem Adoriza trochę się zastanawiam jak mogłem ich pomylić ale no niestety się stało i no, dopiero się kapnęłem przy montażu, więc sorry bardzo. I tego Aduriza niby zamieniłem na Horna, aby mieć jakiegokolwiek brękarza. I uznałem, że w tej serii, w tym odcinku mam prawo zamienić jednego zawnika, ale żeby miał ten sam overall, więc Horn ma 83 overall, Aduriz też. I tak zamieniłem Nie ja trafiłem tego Aduriza, ale... Wiecie o co chodzi, przepraszam. <grych> I przechodzimy do pierwszego sezonu, w którym niestety jeszcze nie możemy robić transferów, bo tak wymyśliłem. Nasz zespół w Premier League poradzi sobie całkiem nieźle. Aktualnie jesteśmy na czwartym miejscu. W FA Cup póki co jesteśmy w trzeciej rundzie i będziemy musieli powtórzyć mecz z Birmingham, ponieważ padł Remis. W Carabao Cup doszliśmy do półfinału. Wynik pierwszego meczu z Evertonem widzicie sami. Czy to odrobimy, zobaczycie później. Przygoda w lidze miejscu zakończyła się szybko, ponieważ odpadliśmy w grupie, było bardzo blisko drugiego miejsca, ale niestety się nie udało. A w 1, 16 Ligi Europy zagramy z Zurichem. I mamy teraz koniec sezonu. W lidze nasze miejsce się nie zmieniło. W FA Cup doszliśmy do szóstej rundy i tam przegraliśmy z Tottenhamem 2 do 1. Niestety nie udało się nadrobić wyników w meczu z Evertonem, i niestety nie zobaczymy naszego zespołu w finale. A w lidze Europy udało nam się przejść z Urich, ale w 1.8. LACI okazało się lepsze. I na koniec sezonu macie jeszcze statystyki poszczególnych graczy: możecie napisać kto waszym zdaniem zaprezentował się najlepiej. A my przechodzimy do drugiego sezonu, w którym mogłem już robić transfery: kupiłem Holgata za 15 milionów, Dalchberga za około 3 miliony, Wilshire za 22 miliony i Bellerina za 30 milionów. Czyli kupiłem dwóch na ławkę i dwóch do pierwszego składu. Po połowie sezonu widać było, że lepiej nam się układała wizja. Przed nami był tylko Manchester United i Chelsea. W FA Cup odpadliśmy w trzeciej rundzie po porażce z Liverpoolem, więc nie ma wstydu, bo jednak trafiliśmy na ciężki zespół. Carabao Cup również odpadliśmy w trzeciej rundzie po kadry z Leicester. No tu zabrakło pewnie szczęścia. Ale za to, że w krajowych pucharach nam nie wyszło, to w Europie poradziliśmy sobie znakomicie. Wyszliśmy z pierwszego miejsca, ale zobaczcie, jak bardzo wyrównana była nasza grupa, naprawdę masakra. A w jednej 8 zagramy za Ajaxem, więc mieliśmy całkiem niezłe losowanie. Ale przez resztę sezonu, forma naszego klubu była bardzo słaba i spadliśmy na szóste miejsce, a w lidze mistrzów odpaliśmy za Ajaxem w jednej ósmej. Przez branki strzelone na wyjeździe, więc ten sezon był bardzo nieudany. No i mam nadzieję, że kolejne sezony będą lepsze oczywiście. A tak wygląda skład po drugim sezonie. I tu macie jeszcze ich statystyki. A my przechodzimy do trzeciego sezonu. I potrzebowałem wzmocnić linię obrony, bo strasznie dużo traciliśmy bramek w tamtym sezonie, więc kupiłem Felipe i Ramalho. W lizy był już widoczny progres i mieliśmy drugie miejsce w tabeli, w FA Cup będziemy musieli zagrać jeszcze raz. W trzeciej rundzie, ponieważ z Sheinfield zremisowaliśmy Półfinał w Karabawa Cup, zaczął się średnio, ponieważ pierwszy mecz z Newcastle przegraliśmy 2 do 1. Grupę L w lidze Europy rozmietliśmy i 5 meczów wygraliśmy, tylko jeden zremisowaliśmy, a w jednej ósmej zagramy z klub Bruges. A w zimowym okienku dołączy do Cyla, ponieważ Jacko chciał odejść z klubu, więc nie chciałem go trzymać na siłę i tak był już stary. I pomyślałem, że przyda, przyda nam się młoda krew, że tak powiem. A widzę, nie było tak źle, bo spaliśmy tylko jedną lokatę. Mieliśmy dwa punkty mniej niż United. FA Cup i Carabao Cup odpaliśmy z Newcastle, No niestety, Newcastle nas po prostu w tym sezonie zniszczyło. Ale to wizja Europy na więcej się działo, ponieważ w 1.16 wygraliśmy z Club Bruce 4 do 2. W dwóch meczu 1.8 wygraliśmy z Atalantą finał ze Sportingiem również wygraliśmy, półfinał z Monaco również wygraliśmy i nadszedł finał, ale niestety nam nie wyszedł i przegraliśmy z Benficą. 2 do 1 tak mało brakowało, strasznie tego żałowałem, ale może w następnym sezonie się uda, sami zobaczycie w sumie. A tak wyglądał skład po trzecim sezonie. I tu jeszcze macie ich statystyki. A teraz ostatni sezon, sezon czwarty. Tutaj dostałem 100 milionów na transfery, więc uznałem, że muszę kupić jak najbardziej jakościowych zawodników, a więc kupiłem Lagazeta i Chana i zaraz sami zobaczcie czy się opłacało. Po połowie sezonu było bardzo dobrze, ponieważ mimo tego, że byliśmy na trzecim miejscu, mieliśmy tyle samo punktów co pierwszy Tottenham i drugi Liverpool. Trzecią rundę w FA Cup przeszliśmy no nie mieliśmy ciężkiego przeciwnika. W Carabao Cup mamy bardzo dużo szans na finał, ponieważ wygraliśmy pierwszy mecz na wyjeździe z Leeds. A w Lidze Mistrzów znowu nam nie wyszło i znowu będziemy walczyć tylko o Ligę Europy. I tam zmierzymy się w 16 z Romo, więc to na pewno będzie ciężki mecz. A na koniec niestety coś się posypało, spadliśmy na szóste miejsce. Serio nie wiem dlaczego tak słabo im szło, ale no niestety w tej symulacji ligi nie udało się wygrać. FA Cup też się nie udało wygrać niestety, ale w Carabao Cup doszliśmy do finału i go wygraliśmy 4-0 z Arsenalem. I mamy chociaż ten jeden puchar, ale pamiętajmy jeszcze jest Liga Europy. A w Lidze Europy w 1.16 pokonaliśmy Romę, w 1.8 Feyenoord, w jednej czwartej szalkę aż 5 do zera. W półfinale pokonaliśmy Athletic Bilbao, a w finał znowu przegraliśmy tym razem z Lazio. Szkoda, byliśmy tak blisko, aby ponić dwa razy pod rząd ten pucha, ale no niestety może w innych odcinkach się uda. A tak wygląda skład po czwartym sezonie. Myślę, że wyszli bardzo fajnie. Możecie go ocenić w komentarzach. A tu macie statystyki oczywiście zawodników. to by było na tyle. Napiszcie koniecznie czy chcecie tą serię, a jeżeli chcecie to napiszcie co w niej zmienić, co dodać, czy pokazywać tylko koniec sezonu, czy tak jak jest teraz, pokazywać również jak wyglądało to w połowie sezonu, piszcie śmiało swoje pomysły, napiszcie jeszcze, bo o tym bym zapomniał, napiszcie również jaka liga ma być w następnym odcinku, jeśli chcecie oczywiście odcinek, i jakie mam tworzyć paczki, więc... Zostawcie suba, lajka, wpadajcie w linki w opisie jeszcze, bo to jest ważne. Mówi do Was więc na razie, cześć i czołem. jo.